Problem. Rozwiązanie, w którym silnik znajduje się z przodu, ale napędzane są tylne koła, ma jedną małą wadę. Podczas dodania gazu tylny dyferencjał zaczyna ruszać się w kierunku, w którym kręcą się tłoki w silniku.
Co kurwa?
W dużym skrócie moment obrotowy zamiast od razu trafiać na koła, najpierw lekko rusza całym dyfrem. Niestety takie zjawisko sprawia, że reakcja na gaz jest tak samo bezpośrednia jak zaloty kujona do najlepszej laski w szkole.
No to będzie problem.
Mazda na szczęście wymyśliła rozwiązanie. Stała się nim kratownica o długości prawie całego samochodu, czyli niecałych 19 cm, która połączyła skrzynię biegów z dyferencjałem. Proste, a miało kilka zalet. Po pierwsze i najważniejsze, kratownica niweluje ruszanie się dyferencjału przy dodaniu gazu. Po drugie, usztywnia całą konstrukcję, co w przypadku auta bez dachu jest dość istotne. Kabriolety są zazwyczaj tak samo sztywne jak przyrodzenie 70-latka. Znaczy, nie żebym widział. Trzecią funkcją kratownicy jest absolutne wkurwienie mechanika, który będzie próbował to ustrojstwo odkręcić, by wyciągnąć dyfer w celu jego zaspawania. Śruby trzymające ten kawałek żelastwa na miejscu sprawiają, że jest on prawdopodobnie najtwardszą konstrukcją stworzoną przez człowieka. Podobno stacja kosmiczna ISS jest połączona właśnie takimi kratownicami, dzięki temu wytrzyma ona uderzenie nawet gradu meteorytów. Tak czy inaczej, do tej całej wspaniałej konstrukcji dołożono jeszcze niezależne zawieszenie z dwoma wahaczami na każde koło, a cały ten cudzik inżynierii postanowiono zatrzymywać hamulcami tarczowymi, zamontowanymi zarówno z przodu, jak i z tyłu, co na początku lat 90. było dość odważnym krokiem. Wszystko jednak należało czymś wprawić w ruch. Z racji tego, że auto z założenia miało być lekkie, małe i tanie, nie można było wpierdolić mu pod maskę jakiejś ciężkiej amerykańskiej V8. Miata nie ruszyłaby wtedy z miejsca. A jeśli już, to na pewno by nie skręciła. Przynajmniej nie przednią osią. Co wcale nie znaczy, że nikt nie próbował. I tak też po latach testów, prób i błędów w 1989 roku pokazano światu Mazdę MX-5NA Miatę z silnikiem 1.6 o mocy zawrotnych 114 koni mechanicznych. I aż do 1993 roku wkładano do niej tylko ten jeden silnik. Tak powstało auto doskonałe. Miata to w zasadzie rynna, do której włożono silnik i skrzynię biegów, a następnie przymocowano do tego wszystkiego kilkadziesiąt elementów zawieszenia, które sprawia, że po ruchu kierownicą o milimetr auto zawraca w miejscu. MX-5 jest tak czuła na skręt, że gdyby porównać ją do człowieka, to dostałaby depresji po usłyszeniu zwrotu „Dzień dobry”.
Dzień dobry.
Spierdalaj.